Let go.
Robimy co trzeba.
A może, a może tak do ósmej rano i zrobić pół napadu?
Dawaj.
Tego? <laughs>
Nie?
Jutro banan dziesięć baniek będzie miał.
No i byśmy wtedy do wtorku zrobili u każdego.
No.
No, no. Nie no, popierdoliło was i mnie?
Czemu?
No nie wiem.
A nie, o osiemnastej dopiero wstałem.
Nie,
Przypomnę ci jeszcze raz.
nie no, ja... Stary, ja już nie te lata.
Kurwa, mamy tyle samo lat.
O kurwa, ty, co jest? Jak popełniam? Coś, kurwa, się przestraszyłem.
<laughs> Co się stało?
Ja pierdolę.
Na środku mostu dopiero się złapię już, więc...
Wiem, wiem.
Nij se prosto cały czas.
No dzień dobry.
Dobra, czekaj.
Ło. Ło.
Ło!
O co?
Ale miota!
<laughs> Co jest? No łap mnie, kur...
Szybko, Miłosz.
Ja, co to było?
Let's go.
Lecimy. To co, po dwóch na jeden samochód, czy...
Kurwa, jakie... Jaka fryzura. Ta. Jaka fryzura, Karol.
Kurwa mać, on zdjął czapkę.
Zmienił się.
Ja w końcu zobaczyłem, jak on wygląda.
No.
A nie, on nie miał czapki, on do, u fryzjera był.
U fryzjera był Karol.
No tak, no zarobił te pieniądze za te napady, to w końcu pojechał na fryz.
Dobra, jak Miłosz jest tym, to jedziemy z bananem. Aha.
To bierzcie moją furę, jedźcie sobie.
Ale mieliśmy jechać po dwóch na samochód, kurwa. Jedziemy tak samo jak wtedy.
Koral, czego nie?
No chuj, no dobra.
He? Co jest kurwa?
To jest.
Chciałem kupić amunicję.
Co ty zrobiłeś?
I ten, i jak wcisnąłem, żeby kupić amunicję, to mi się pokazało, że transakcja się nie powiodła i zatrzymało mi furę.
<laughs> Aha.
Aha. Okej. Jakby spoko.
Dobra, podwoź go pod samojot.
Sam się podwiozę.
A, no ty się pod samojot.
A ja już się przesiadam. Działamy dalej.
Wyjeżdżam.
Pas. Kurwa, myślałem, że ktoś um... Ja pierdolę.
To tylko ja. Dobra, pilnujcie mi pasa, co?
U. <laughs> Banan, kurwa.
On się chujowo zbiera, więc sorry. Ale teraz przynajmniej nie ma śniegu, więc łatwiej się leci.
A jakby... Ale ładnie.
Nie zaliczono.
<laughs>
<laughs>
O, teraz banan będzie dostawać brąz.
I czwórki można tak.
<laughs>
Jeden.
Bardzo mi się to podoba. <laughs> Spodobało mi się, jak banan zaczął biec w jedną, ja w drugą.
Ja pierdzielę.
Przecież to nie ja, kurwa.
Ale wiesz, no, trzeba przyznać, że żeśmy ładnie odbiegli.
Łamasie jebany. Ja pierdolę, ale kurwa życia nie masz, nie?
Jaki skurwiel.
No zabiłem go, bo nie, nie potrafił mnie zabić.
Ja pierdolę.
A co, z łapki, z maczety, z karabinu?
Jakiś śmieć.
Nie wiem, z karabinu.
Teraz masz.
Gimme, gimme.
O kurwa.
Gimme, gimme, gimme.
<laughs> A się bawiłeś z tym radiowozem?
<laughs> O. <laughs>
Ale wiesz, że mnie nie wysadzisz. To nie działa w misji.
O kurwa.
Brawo! Samolotowy pan, samolotowy.
Ja pierdolę.
Ek.
Po co po, do, do mnie podjechałeś?
To po co ją rzuciłeś? Po co wysadzałeś?
Tam kurwa stało.
Nie wiem.
Ja nie jestem konfidentem, nie będę go wpierdalać, niech sam się przyzna.
Nie, bo ja mam inne pytanie. Też przy okazji, nawiązując do tego.
Mhm.
Tę czwórkę kto rzucił na autobus?
O, to tym bardziej nie ja. Nawet mnie nie było przy autobusie, ale domyślam się po podśmiechujkach.
Bo dosłownie wysadził autobus przed punktem.
Aha. Co? Aha!
No.
Aha! Okej, kurwa, to wiele wyjaśnia.
Bo nagle tylko zdążyłem zauważyć wybuch na dupie autobusu i puf, autobus mi się rozwalił.
No, rzucił jeszcze tu i wybuchły dwie.
Tak, wrzucił dwie po prostu i tyle.
Kurwa, jak będziemy tak odpierdalać takie, to no to kurwa strasznie długo to będzie szło.
Ty biegasz w kółko w jakimś celu? Żeby mi było trudniej trafić, tak? Ty, a fajerwerki dolecą do ciebie? No chyba nie. Kurwa, gdzie ty w ogóle jesteś? Tam, zobacz.
Ja dupia.
Ja nie dolatują. Ale wiem, co dolatuje dalej niż R P G. No kurwa, było blisko. O. No i co? Miałeś mnie znaleźć. Czemu ty wylewasz? Nie szkoda ci benzyny? To nie są tanie rzeczy. <laughs> Pierdolę, wylał benzynę pod siebie i strzela w to debil.
No i co, banan? Jesteś już w grze?
Jestem. Biorę autobus.
Zapraszam.
Czekaj, to pod...
Dobra, na szczęście. Na szczęście geniusza zbrodni nie usunęło.
Ogólnie nie widzę tej ścieżki, więc...
Jedziemy.
No to już kurwa każdy ma na sobie
Nie zabijaj się.
Tak.
wyjebkę.
Dokładnie.
Ja pierdolę, co za świr wziął kurwa granat i się odjebał.
To Karol dopiął swego, też zginął podczas przygotowania.
A to już się zaczną kurwa odpierdalanki, już się zacznie kurwa.
Nie no kurwa, to tryhardujemy, nie ma odpierdalania.
Nic się nie zacznie.
Dobrze będzie, dobrze będzie, musi być dobrze. Już chciałem zawracać, ale widziałem, że biegniesz.
<laughs> Że się, już widziałem, że się czołga. No, już byśmy napad zaczynali. Ale tak musiało być, każdy musiał mieć wyjebkę.
Karol, co ty robisz?
A pytanie, Karol, dostałeś policję?
Bo gdzieś na autostradzie jest. No, możemy sobie pozwiedzać park.
Dobra.
Se- Seniora National Park, jak chcesz.
To, to ja jadę od razu do punktu, poczekam sobie w punkcie już.
Ja sobie wyjdę, zajaram sobie fajeczka przed tablicą.
Co się stało?
Nie wyjebałem ci z samochodu. Zobaczcie, jak mu idzie.
Idź tutaj po kopertę.
O mój Boże.
Jedzie. Z policją. Tylko nie jedź do mnie.
Kurwa, no ale jak tak będziemy odpierdalać, to my w życiu tego nie zrobimy.
O, uciekam.
No, no, ja powiedziałem, że już się zaczyna odpierdalanie.
Karol, nie jedź tu z policją.
Ja już uciekam, zobacz. Ty przejadę, o, widzisz?
To jest drugie podejście, a przy trzecim to już kurwa totalnie będzie.
No to już w ogóle sraka będzie.
Odpierdalando.
Ja to wyobraź sobie, co będzie przy czwartym.
No.
No w takim stanie mu przywiozłem.
W sumie teraz to zasłużone.
Nie chciałem nic mówić.
Nie, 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 nie. Powiedzieli, co wiedzieli.
Kuci, kuci, kuci.